Cześć, Lukas, z tej strony Bolo, widzowie, dzisiaj musimy zrobić wielką armatę, ponieważ mamy wojnę z Palionem, Olkiem yy, i z Lolem, ponieważ widzowie, normalnie jest wojna na Palionowie teraz. No i widzowie, wpadłem na pomysł, że musimy zrobić wielką armatę. Ja już lecę do Dave'a i ja wam powiem, o co chodzi, czekajcie, tylko tam jest kurczę pewnie jakiś... Yy, patrzcie, tam jest Olek, dobra, szybko, musimy się schować, nie możemy mu nic powiedzieć, on tam stoi. Nie wiem, gdzie jest Dave, ja jestem w wieżyczce na razie, ale Dave powinien być w sumie y, w swoim rozwalonym domu. Co jest? Ej, dobra, czekajcie, musimy teraz tak, widzowie. Ja mam y, plan, receptura jest prosta. Musimy mieć tak, jedenaście obsydianu, pięć T N T, y, trochę redstone'a, y, dźwignię flinta, y, półpłytkę i wodę, żeby zrobić wielką y, normalnie armatę. No ja to mam armatę, widzowie. Ja wam powiem, gdzie ja ją zrobię. Ja wpadłem na pomysł, żeby tą armatę robić na górze mojego wieżowca, tak żeby po prostu te T N T chyba spadło. Ale właśnie to jest pytanie, jak ta armata będzie mocna? Czy ona będzie na tyle mocna, że przeleci przez te, te mury, czy zrobić ją jednak z naszej wieżyczki, która po prostu będzie...
E, Bolowski, co ty robisz?
E, może być...
Gdzie ty tu latasz, ty?
E, siema, siema, e, słuchaj, bo jest sprawa ogólnie.
Tu jestem, tu na wieżowcu, plecy.
Wpadłem na pomysł, żeby zrobić armatę, która rozwali chmury. Co o tym sądzisz? Ej.
Armatę, ale cze... Ej, tam jest Olek, uważaj, czekaj, bo nas zobaczy.
Wiem, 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 czekaj, nie zobaczę, nie zobaczę. Patrz, i co myślisz, żeby zrobić armatę? Tylko właśnie, ja bym nie robił chyba z mojego wieżowca. Wydaje mi się, że armata z, z kurczę na naszej wieży tam może, może zadziałać. Co o tym sądzisz?
Tam albo z mojego wieżowca, zależy czy doleci, nie? To nie wiem, jaki chcesz T N T?
Tak, z T N T ja mam taką na YouTubie znalazłem, no i tak mi się wydaje, że to by było dobre, tylko że nie wiem, co ona tutaj, wiesz, spadnie to, nie? Wydaje mi się, że może być problem i chyba najlepiej...
To zwierzę, zwierzę trzeba, zwierzę, no, zwierzę doleci.
Tak, albo z Villagera, patrz. Może, a może być za nisko w sumie. Nie, dobra, lubimy to z wieży. Lubimy to z naszej wieży, musimy poczekać na noc, tylko czekaj. Problem jest taki, że my nie mamy żadnych ładunków wybuchowych. Ja w domu mam jedynie jakiegoś redstone'a może, a mam recepturę.
Ale ja mam, ja mam T N T, co chcesz, co, co potrzebujesz?
Ale nie masz, bo ja też szukałem, ja wiem, gdzie jest T N T. Ja wiem, gdzie jest T N T, czekaj. Musimy się zaklać w nocy, patrz.
U Yetiego?
Yy, nie, ja wiem, że oni mają w swoim kurce yy, tym tam centrum dowodzenia pewnie gdzieś T N T. I tam musimy się zakraść. Dobra, czekaj.
Dobra.
Zamieniam, patrzcie, dziewięć redstone'a, a potrzebujemy, widzowie, trzy, więc dobra, to już mamy. Potrzebujemy następnie obsydian. Ja mam osiem, brakuje mi trzy obsydianu w takim momencie. E, trzy obsydianu. Masz może trzy obsydianu, czy coś takiego? Może w domu.
Mam.
No to weź mi daj, to weź.
Mam, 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 mam. A po co ci?
Zobaczysz, zobaczysz, to jest do, do armaty potrzebne.
To masz sześć.
Yy, o, git. Potem tak, dźwignia. No właśnie, gdzie może być dźwignia? Czekaj. Tutaj nie widzę dźwigni. No ja też nie mam w domu. No dobra, ukradniemy potem dźwignię. Flint następnie. Flint jest potrzebny. Dobra, flint. Yy, czekaj. Tutaj nie ma flinta nigdzie. Woda. Dobra, wiadro wody mamy. Czyli tak, został flint, półpłytka jakakolwiek. Ym, ale jakakolwiek, właśnie. A czy my mamy jakąkolwiek? Ej, nie mam półpłytki. Po prostu nie mam. Czekaj.
Żadnej?
No żadnej, no nie wiem. Czekaj, tu nigdzie nie ma w domu, bym rozwalił.
Tu są, tu są, przed twoim kiblem.
Gdzie? Yy, ale nie taka, nie, w sensie pół płyty, pół, pół bloka, pół bloka. Wiesz, co mi chodzi.
A!
No, nie ma z tego takiego. Mm. Dobra, trudno.
Eee, w domu chyba, chodź, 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 będzie, no, będzie na pewno.
Idziemy do twojego domu.
A chcesz jakiś materiał konkretny, czy zwyczajny?
Nie, nie ma... O, jest, mam!
No tu na przykład leży, o.
Mamy, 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 tylko ja nie mam... Czaj, że ja nie mam siekierki, dobra, rozwalam to ręką. No i jak już będziemy mieli tą półpłytkę, to tak naprawdę brakuje nam tylko ładunków wybuchowych, których obecnie nie mamy. Dlatego widzowie poczekamy do nocy i zakradniemy się na drugą stronę. Jest noc i widzowie, teraz musimy po prostu zakraść się jakoś na drugą stronę, ale mamy na to plan, ponieważ wystarczy, że przejdziemy wodą, tylko najgorsze, że nie, nie może nas nikt zobaczyć, nie może nas zobaczyć ani Palion, ani widzowie Olek, ani widzowie Lolo. Lola chyba nie ma obecnie, czekajcie, dobra, przejdziemy sobie tutaj i przepłyniemy tutaj dołem, patrzcie, normalnie, dobra, pyk. I teraz tak, musimy znaleźć, musimy być bardzo ostrożni. No i widzowie, dobra, lecimy i tak, czekajcie, musimy zobaczyć, czy nie ma tu gdzieś Paliona, ani Olka, bo oni normalnie tutaj chodzą, widzowie. Ogólnie to ja miałem, ej właśnie, przecież ja miałem ładunki wybuchowe u góry, ale nie, przecież tam nie było ładunków, dobra, nieważne, tam były tylko bronie. Tam T N T nie ma, bo tam w ogóle jest moja tajna baza, widzowie, w głowie Leona, także pamiętajmy o tym. Dobra, czekajcie, ty widzisz gdzieś tutaj Paliona? Yy, patrz, tam jest Olek.
Czekaj, nie widzę, nie widzę. Jest Olek cały czas, ale on chyba na awku stoi, więc możemy sobie tutaj spokojnie chodzić.
Tam jest Olek.
Gorzej z Palionem, nie wiem gdzie on jest.
Tak, on chyba stoi na awko, bo on miał wartę nocną. On w nocy stał i po prostu... Czekaj, jak ja mam wejść do góry bez elektrykulce? Dobra, rozwalam tego bloka. Pyk i wchodzę.
Blokami trzeba, weź jakieś bloki. O, no właśnie.
Dobra, czekaj, czekaj, bo tu gdzieś będzie Palion. Mi się wydaje, że zanim wejdziemy do tego domu... Czekaj, musimy... Ej, nie ma tu Paliona? Ej, może jest w domu, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, ej, ej!
O!
Jest tu, jest tu, jest tu, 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 jest tu! Dobra, czekaj, wracamy. Nie może tu go być, czekaj. Ej, Palion żyje i normalnie chodzi tu. Ej, dobra, czekaj, to, to w takim razie nie ma chyba tu nikogo. O, nie ma. Dobra, czekaj. Ej, co to jest za dziura?
Co to jest za...
To to nie jest? Pokaż, pokaż, pokaż.
Co to jest za dziura? Czekaj. Ej, o co chodzi?
O, o, tu jest jakiś magazyn!
Ma jakiś magazyn. Ej, książka, co jest tutaj? Książka normalnie. Ty, co jest? Czekaj. Polano, wygrać wojnę, plan B zginąć, aha. No fajne plany mają chłopaki. No dobra, czekaj, czy my tutaj coś mamy? Czy my tutaj coś mamy? No tutaj nic nie ma. Ogólnie. Ej, dobra, jest. Ej, potki na speeda i patrz ile ładunków. Dobra, biorę i free od razu jest.
O, bierz to całe, bierz to całe.
Ej, oni się skapną, że tego nie będzie, nie? Dobra, nie, ej, musimy stąd spadać, dobra, czekaj. Musimy stąd spadać jak najszybciej. Jak to będzie pająk, to go zabijamy. Wiesz, jaki jest problem, że musimy stąd wyskoczyć, bo się nie da stąd wyjść. Ja nie wiem, kto to robił, ale dobra. Eee, czekaj, zamkniemy to.
Jest git. Nie, to nie zamykaj tego bardziej, o, tak jak było.
Weź. Dobra, czekaj, czekaj. Nie ma pajona, dobra, szybko! Spadamy! Spadamy, widzowie, jak najszybciej. Mam nadzieję, że nas Olek zaraz nie obudzi się. Dobra, Olek się nie obudzi.
Dawaj, dawaj, budujemy tą rakietkę od razu, budujemy rakietkę, dawaj.
Budujemy rakietkę. Problem jest taki, że nie wiadomo, czy ta rakietka będzie miała odpowiedni zasięg, żeby on, on normalnie trafił do ich muru, ale zobaczymy, zobaczymy, widzowie. Pyk, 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 pyk. Ja nie mogę.
Nie, na pewno trafi, bo to jest taka rakietka, która no, no mi się wydaje, to jest na tyle blisko, że na luzie.
Mm,
I to wiesz też może, bo to jest na jedno T N T, ty mówisz, czy na więcej?
to jest na jedno chyba, no na jedno, na jedno. Dobra.
Okej, no to przydałoby się na więcej też zrobić.
Mm. Wiesz co, zobaczymy, na razie nie chcę za dużego kalibru brać, a chcę to zbudować, ponieważ oni, widzowie, mają jedyną na serwerze bazukę, kurczę, a my jej nie mamy. I to jest problem. Dobra, czekaj, wyjdziemy tutaj szybko. Ej, nie mogę tam wejść, normalnie size, nie mogę tam wejść, dobra, pyk.
Jak nie jestem?
Ma, mamy to i, i teraz tak, teraz tak, trzeba zacząć od budowy.
Dawaj, dawaj!
Czekaj, ja bym zrobił to tak. Dobra, widzowie, tamta armata nie zadziałała, ale mamy teraz lepszą. Patrzcie na to! Lubimy, widzowie, coś takiego, że dajemy tutaj bloka, tu dajemy drugiego. E, ja wam pokażę, o co chodzi. Taka armata mocna, że po prostu nie wytrzymacie tego napięcia, patrzcie. Robimy tutaj taką podstawkę. No i widzowie, dajemy to, dajemy tak, tu na dole trzeba, kurczę, maski row. Weź rozwal tego bloka.
Mam kilo, mam kilo, no to, to, dobra, pyk.
Rozwal to. Yy, pyk, dobra, jest, jest, jest. E, teraz tak, trzeba dać.
Jak to ma działać, Bolowski? Co ty wymyśliłeś?
Patrz tu, patrz tu, patrz tu. Dajemy tą. E, I teraz tak, potrzebna rzecz jest następna, dobra. Weź mi rozwal te bloki, ten blok tu. Ten.
Dobra, dobra. Nie mam też kilofa, znaczy sikierki, bo mi zabrał ee, Leon.
No ale ten. Ja nie mogę, ja też nie mam, dobra, czekaj. I robimy tak, patrz. Daję to. Jeden. O nie, tu trzeba zrobić blok niżej. Dobra, robimy to tak, żeby to dało radę. Jeden, to dwa, to też trzeba zniszczyć. Dobrze, że tu jest w sumie twoja żaba, czekaj. E, I robimy tak, pyk. Mm, I pyk, o, tutaj na tym musi być redstone, więc dajemy tutaj, widzowie, to jest redstone. Tutaj e, pochodnia, klik, czekaj, czekaj, czekaj.
Jak to ma działać niby?
Patrz tu, patrz tu. E, a właśnie, ten papierosek śmieszny to jest potrzebne. E, no i tak, tak.
Serio?
E, czekaj, kubę wody.
Pyk. No i teraz patrzcie to, dajemy tutaj T N T, tu też dajemy tak, no jeden wystarczy nawet, bo to jest jeden strzał, jeden T N T. E, dajemy tutaj, pyk, pyk, pyk i dajemy tu na dole, widzowie, raz, dwa, trzy. I teraz patrz na to, klikamy przycisk, który jest tutaj i ładuję.
Dawaj.
Ja się odsuwam, patrz. Pum!
Co jest?
Ej, chyba nie trafiło, o nie.
Ej, ej, poleciała chyba za nich, dawaj jeszcze raz.
Ej, chyba, ej, musimy to chyba niżej zrobić, czekaj, a... Nie! Czekaj! Patrz! I leci! Patrz!
A, Pepenosa, patrz!
Ej! Rozwaliło! Patrzcie, jakie to jest super!
Ej, to jest dobre, to jest dobre, bo przelatuje przez mur. To o to chodzi.
Tak, tak! Ej, robimy kilka takich i normalnie wygramy wojnę, widzowie, nie? Dobra, widzowie, ja wam powiem tak, na razę zakrywamy to, oni tego nie mogą widzieć. To, to będzie, widzowie, dopiero mm, niespodzianka. To będzie niespodzianka, zaraz to całe zakryję, ale przynajmniej mamy coś podobnego do ich bazuki.